Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj na sałatkę z kalafiorem i brokułem, czyli smaczną przekąskę idealną do dań z grilla, która świetnie komponuje się z mięsem czy kiełbasą z rusztu. Zapraszam do oglądania filmu. Składniki. Przygotowanie sałatki rozpoczynamy od zrobienia sosu. W miseczce umieszczamy śmietanę lub jogurt, dodajemy majonez, wszystko doprawiamy do smaku solą, czarnym pieprzem oraz czosnkiem granulowanym i dokładnie mieszamy. Umytego kalafiora dzielimy na mniejsze różyczki. Tak samo postępujemy z umytym brokułem. Opłukany koperek drobno siekamy. Różyczki kalafiora wrzucamy do garnka z gorącą wodą i gotujemy około 5 minut. Po tym czasie dodajemy pokrojonego brokuła i wszystko gotujemy jeszcze około 3-4 minuty. Ugotowane warzywa zdejmujemy z ognia, odcedzamy i studzimy. Do miski przekładamy ugotowane warzywa, dodajemy posiekany koperek i wlewamy sos czosnkowy. Wszystkie składniki delikatnie ze sobą łączymy. Tak przygotowaną sałatkę wstawiamy do lodówki na pół godziny, aby wszystkie smaki się przegryzły. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowitedania.com.